Ekologia, ekologii, ekologii. Witajcie, ogrodniczki i ogrodnicy. Ekologię, ekologią, ekologii, ekologią! No właśnie. Od jakiegoś czasu przez wszystkie przypadki odmienianym słowem jest ekologia. No, teraz to nie tylko ze względu na to, że łączy się ona ze zdrowiem, ale i z kieszenią. Nawozy mineralne i chemiczne środki ochrony roślin są coraz droższe, a czasem można je zastąpić czymś tańszym i zdrowszym. Dzisiaj pokażę Wam eliksir. Znalazłem taką definicję. Eliksir. Napój o właściwościach magicznych. No cóż, napój to napój, choć w tym przypadku to raczej płyn, bo nie my go będziemy pić, a rośliny. Co to za magia w nim drzemie? Eliksir z pokrzyw. <laughs> Inni mają gnojówkę, a ja eliksir. Choć pewno sposób ich uzyskania i działanie są takie samo. Dlaczego ten eliksir, a nie własna produkcja? Do produkcji tego specyfiku potrzebne są pokrzywy, młode, przed kwitnieniem. Kto nie zdąży i zrobi z roślin starszych, jego moc będzie mniejsza. Poza tym trzeba je skądś wziąć. I nie zawsze jest skąd. Te tutaj zostawione są dla gąsienic z rusałki pokrzywnik, bo w zeszłym roku motyle były na budlei. Proces otrzymywania wiąże się z doglądaniem jego przebiegu. Trzeba o tym pamiętać. Samo się nie zrobi. Zapach. Pojemnik z fermentującymi pokrzywami trzeba umieścić w miejscu odosobnionym, a nie zawsze się takie ma, szczególnie w ogródkach działkowych, wokoło sąsiedzi, no albo żona. Na efekt końcowy trzeba czekać około dwóch, trzech tygodni. Ten mam od razu. Lenistwo? <laughs> Nie, nie. Ogrodnik nie może być leniwy.
Co takiego jest w tych eliksirach, gnojówkach? Tak naprawdę to zależy od tak wielu czynników, że nie podawane są tutaj składy na opakowaniach. Na pewno gnojówka gnojówce nierówna. Ich skuteczność bardziej opiera się na obserwacji efektów stosowania niż badaniach laboratoryjnych. Na pewno jest w nich azot, fosfor, krzem i wiele minerałów, bo rośliny po nich pięknie rosną, owocują i są zdrowsze od tych, które nie były traktowane gnojówkami. I oczywiście doświadczenie pokazało, że jakkolwiek gnojówki nazywane są płynnym złotem ogrodników, z takiej biżuterii nie są zadowolone por, cebula, szczypiorek, a także groch, fasola. Odporność na szkodniki i choroby grzybowe, oczywiście w sensownym wymiarze jak na wyciąg roślinny przystało, zawdzięczają substancjom, które wzmacniają system odpornościowy roślin, tak zwanym elicytorom. Pamiętajcie, że jeżeli chcecie używać gnojówki do spryskiwacza, musicie ją bardzo dobrze przecedzić. No to jak to stosować? Jest to koncentrat do stosowania doglebowego i dolistnego. W przypadku stosowania doglebowego wystarczy na jeden litr wody pięćdziesiąt mililitrów. Ale w przypadku papryki, pomidorów, ogórków można zasilać nawozem w rozcieńczeniu jeden do dziesięciu, to znaczy sto mililitrów na jeden litr wody. No, to jest instrukcja. Można przygotować odpowiedni roztwór bez kalkulatora. Słuchajcie, a ile to jest sto mililitrów?
To będzie gdzieś tyle, panie kierowniku.
Ale ja jeszcze nagrywam. Dzisiaj podleję tym specyfikiem ogórki. A cóż, czy gnojówka, czy eliksir śmierdzi tak samo. Oczekuję rewelacji i ogórków tak wielkich, jak mi kiedyś dziadek opowiadał. A choć się nie przyznał, czym je wtedy podlewał. Jak widać, warto stosować taką gnojówkę czy eliksir bez względu na to, czy sami ją zrobicie, czy kupicie w centrum ogrodniczym. A pamiętacie, jak robiłem rozsady tych ogórków? I tak oto zadziałałem ekologicznie na ogórki. Oczywiście, kto chce, może zastosować nawóz do podlewania albo granulat, ale wtedy z eliksirem na zmianę. Mówi się, że kompost to złoto ogrodników. O gnojówkach czy eliksirach mówi się, że to płynne złoto ogrodników. Ogrodników, bo ogrodniczki to chyba wolałyby inne złoto. Ja dziękuję Wam za spotkanie i do następnego odcinka. A Wy piszcie, lajkujcie, subskrybujcie. Do zobaczenia!